Siemka, witam się dzisiaj z Wami na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, będziemy mieli kolekcję paletek. Dzisiaj przejrzymy wszystkie moje palety do oczu. Zobaczymy, co zostawiam, co dzisiaj stąd wychodzi. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodoba. Koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał i zapraszam Was do oglądania. Oczywiście wpadajcie do mnie na rozdanie, które jeszcze trwa do jutra. Także czekam na Was. Mua. Okej, tak wygląda przegląd wszystkich moich palet z tego filmu. Sami możecie zobaczyć, że jest ich naprawdę sporo i nie wszystkich potrzebuję. Także przejrzyjmy, zobaczmy, co odchodzi, co zostaje. Od razu mówię, nie będzie w tym filmie dużo odpadów, dlatego że większości tych palet po prostu używam, także nie ma co, wiecie, sprzedawać czegoś, co używam, bo muszę powiedzieć, że palet jak palet, ale to jest jedna z najczęściej przeze mnie używanych rzeczy, bo oczy jest tą moją ulubioną częścią makijażu. Także przejdźmy na łóżko i ja Wam pokażę każdą paletę, omówię i zobaczymy, czy w ogóle coś stąd wyjdzie. Mam wrażenie, że wyjdzie, także dajcie mi chwilę.
Pierwszą paletą, jaką sprzedaję, bo już wiem, że ją sprzedaję, to jest paleta z Action i ona idzie na wyprzedaż, bo sprawdziła się, ale nie jest najlepsza, mam lepsze. Dobra, kolejną paletą ta paleta z Lovely. Ona już, jak widzicie, jest po przejściach, więc niech idzie w świat za jakieś 5 zł, może Wam się przyda. Dobra, lecimy dalej. Paleta zmalowanej we współpracy z Wibo, tylko trochę zmieniona, bo ja mam ją troszkę inaczej. Tak wygląda moje zbiorowisko, bo ja mam trochę Viva Viva i 3 chyba wkłady od zmalowanej i ona dzisiaj stąd wychodzi, bo przetestowałam ją dwa razy, nigdy jej nie użyłam, bez sensu to trzymać. Dobra. Dalej. Peach Desire lubię, używam szczególnie w takich filmach z taniościami z Wami, także to zostaje. Huda Beauty fioletowa jest w porządku, na pewno lubię ją bardziej niż tą z neon zieloną, którą miałam. Także to zostaje. Mam jeszcze taką pomarańczową, właśnie neon i ona jest też w porządku, tylko ta zielona była taka sobie, także ona też zostaje. Myślę, że wiecie, jak wygląda, ale mogę Wam pokazać. Tak się prezentuje paleta neon od Hudy. Także ona też zostaje. Tak jak mówiłam, podejrzewam, że dużo palet stąd dzisiaj nie wyjdzie, ale postaram się. Eveline Sparkle. O, zdarza mi się używać, także to już jest sukces przy tej ilości palet. Lubię, także spoko może zostać. Hean, jeszcze nie miałam okazji testować. Jak widzicie, ten cień próbowałam odratować i alkohol źle zareagował na cień. Także no zobaczymy. Będę testować, bo robimy test jednej marki, więc zostaje. Cienie z Max & More wychodząc stąd. One były tanie, kosztowały chyba z 4 zł, więc za dwójkę niech ktoś z Was się nią pobawi. Dobra, paleta Focallure, którą uwielbiam. Przepiękna jest ta paleta, ona jest z AliExpress, bardzo, bardzo lubiona zostaje. Tutaj mam dwie kolejne palety z Focallure, których jeszcze nie testowałam na kanale. Nie robiłam ich testu, bo nie miałam kiedy. Także tak wygląda Turkey. Przepiękna jest, słuchajcie. I obie mi się mega podobają. I powiem szczerze, że mogłabym jedną <laughs> Wam odsprzedać, ale obie są tak przepiękne, że naprawdę. O.
I tak wygląda. No zobaczcie, to po prostu miazga, miazga kolorystyczna. Obie mi się mega podobają. I o ile w tych fioletach mogłabym ją sprzedać, bo no mam takie cienie, to kurczę, no nie wiem. Tej na pewno nie oddam. Tej na pewno, a czy tą... Mam taki cień w sumie, ona jest zafoliowana, nawet jej chyba nie swatchowałam, więc może ją faktycznie odsprzedam na wyprzedaży toaletki, niech komuś z Was posłuży, bo na co mi dwie, jedną sobie zostawię, a takie cienie faktycznie mam. Więc dobra, Anita, podejmuj świadome decyzje, pozbywaj się, nie składuj. Także ona pójdzie na wyprzedaż, tą sobie zostawię, bo naprawdę takich cieni mam mało. Tą paletę zostawiam z sentymentu, bo to jest pierwsza paleta, którą dostałam od mojego chłopaka. Ja się nie uczyłam tak naprawdę malować, więc ona zostaje. Mio, kocham i uwielbiam. Zobaczcie, jak mocno eksploatowana przeze mnie jest ta paletka. No, uwielbiam, uwielbiam, także ona zostaje. Burn od Eveline. Zdarza mi się po nią sięgać, także to też jest sukces, ale nie wiem, czy potrzebuję aż dwóch, bo one mają podobne cienie i szczerze mówiąc to chyba wolę tą Sparkle, więc tą sobie zostawię, a tą oddam Wam na wyprzedaży. Tutaj mamy takiego donata z Makeup Revolution, za którym szczerze mówiąc nie przepadam, użyłam go raz, więc on też pójdzie w świat. Boże, jak mi to dobrze idzie. Tą bardzo lubię, mocno przeze mnie eksploatowana swego czasu paleta Sofix i Extra Spicy, mega bardzo lubiłam, także zostaje z sentymentu. Tutaj jest taka paleta od Pierre René, Nude, nówka sztuka i jeszcze przeze mnie nieużywana, do testu Pierre René zakupiona ostatnio, także też zostaje. Zobaczymy, jak mi się sprawdzi. Lovely, którą testowałam z Wami w teście to kontra Huda, podlinkuję Wam w kartach i powiem szczerze, że wtedy, no, <laughs> Lovely mnie zachwyciło, szczególnie matami, bo metaliki z Hudy to jednak metaliki z Hudy, także może sobie jeszcze ją zostawię. Dobra, Miss Lily od Lovely, którą używałam dosyć często, szczególnie do dziennych makijaży, bardzo lubię te odcienie matowe, są świetne. No i sięgam po nią mimo wszystko, także zostaje. Zaiwa Caramel Melange. Teraz, czy ja jej faktycznie używam? Szczerze mówiąc, to już chyba nie, więc może niech idzie w świat i posłuży komuś innemu, bo mam dużo takich cieni. Najnowszy mój nabytek Glam Shop, Glam Box. Genialna paleta, ona zostaje, nie ma opcji, że stąd wyjdzie. Dalej, paleta, którą polubiłam, faktycznie polubiłam od I Love Revolution, ta Strawberry, więc ona zostaje. Dalej mamy taką paletę Mint Chocolate od też I Love Revolution, która tak wygląda i powiem Wam szczerze, że już po nią nie sięgam, więc ona niech idzie w świat. Mój też jeden z nowszych nabytków Sabrina. Bardzo polubiłam tą paletę i ona zostaje, bo to też taki kolekcjonerski raczej model palety. Dobra, lecimy dalej. Okej, całkiem nieźle mi to idzie. Paleta Imagic. I z tego, co pamiętam w teście, to całkiem nieźle mi się sprawdziła, z takimi Ładnymi odcieniami. A czy ja jej będę używać? Podejrzewam, że nie, więc raczej się jej dzisiaj pozbędę. Paleta od Focallure, którą uwielbiam. No sami zobaczcie, jak ona wygląda w środku. Przepiękna, ogromny przekrój kolorów, naprawdę jedna z fajniejszych paletek z AliExpress. W ogóle cienie Focallure to jest w ogóle miazga. Jak na AliExpress, ja wiem, ja widziałam te dokumenty na Netflixie, ja jestem świadomym konsumentem, uwierzcie mi, wybieram produkty takie, jak mi pasują, także ja naprawdę jestem świadoma tego, co kupuję. Paleta od Volar, która mi się nie sprawdziła, także ona stąd dzisiaj wychodzi. Dobra. Eveline Angel, bardzo fajna paletka. Też sobie zostawię do jakiegoś testu drogeryjnego, myślę, że mi się przyda. O2O, przepiękny jest ten cień. Przepiękny, naprawdę. No sami zobaczcie. To jest takie masło w ogóle. Ja jestem zachwycona. W ogóle, no miazga, miazga, też AliExpress. I jedna z takich basicowych paletek, jakie posiadam, czyli Charming Mocha od Eveline. Tak ona wygląda. No jak mam być szczera, to nie mam chyba więcej takich paletek, więc sobie ją zostawię w samych brązach. Riviera od Anastazji, myślę, że wszystkim dobrze znana. Też swego czasu przeze mnie mocno eksploatowana. <laughs> Jak widzicie, metaliki tutaj, no, oj, ten fiolet. Także też sobie ją zostawię. W ogóle uwielbiam cienie od Anastazji, nie będę tutaj mówić, że nie, bo są przegenialne. Także to zostaje. No i tutaj jest paleta od Jessup, której nigdy nie użyłam. Dostałam, nigdy nie użyłam. Jak wiecie, uwielbiam pędzle Jessup i no tak to wygląda. Ten cień był zdewastowany, ja go naprawiłam. Już jej pewnie nie użyję, więc też Wam chętnie oddam za 5-10 zł, może Wam fajnie posłuży. Dobra, tutaj mam paletę od Revolution, którą zamówiłam do testu Makeup Revolution, który robiłam. I ona jest właśnie w takich cieniach zielonych i tak dalej, ale mam tutaj Jamesa, który na pewno ze mną zostaje. I czy ja mam tutaj takie odcienie? No mam dwa odcienie zielonego. Także czy ja jej potrzebuję? Czy ona mi się do czegoś przyda? W sumie to nie mam takich chłodnych cieni, aczkolwiek zobaczmy tą, bo wydaje mi się, że ona może... Nie, ona jest taka bardziej niebieska. Więc wiecie co, jak tą Mint Chocolate sprzedałam, to może tą sobie zostawię, bo mogę potrzebować takich cieni. Także niech zostanie.
No i wiadomo, Jamesik, klasyka klasyki. Po prostu kocham i uwielbiam. Przepiękna paleta. No i to jest taka faktycznie paleta barw, także ona zostaje.
Dobra. Maxineczka. Kiedyś przeze mnie hardo eksploatowana, szczególnie ten matowy cień. Podejrzewam, że wrócę do niego, kiedy skończy się mój ukochany matowy beż w palecie Mio. O tutaj, bo jak widzicie, już mam denko i to harde. Także wrócę pewnie do niego, więc sobie ją jeszcze zostawię.
Zresztą to też jest taka, wiecie, paleta z influencerem. To jest taki kolekcjonerski model. Warto to mieć, jeżeli cienie są super. Tutaj paleta od Ingrid, która dzisiaj stąd wychodzi, użyta przeze mnie w jednym makijażu, jest u mnie na Instagramie. Także ona stąd wychodzi, nigdy więcej po nią nie sięgnęłam. Norvina od Anastazji. Mówiłam, że kocham cienie od Anastazji. Tak, ona była przeze mnie hardo eksploatowana, bo to jest taki basic, jeśli chodzi o makijaże, szczególnie wieczorowe. Także ona zostaje. Paleta 5 cieni od Hean, też kupiona do testu, jeszcze przeze mnie nieużywana, także też ją sobie zostawię właśnie, żeby sobie przetestować. Five Points od Mio, genialne palety, bardzo lubię, ich cena jest śmieszna, także jak będziecie mieli okazję sobie przetestować, to ja Wam je polecam, bardzo, bardzo lubię te cienie. Muszę tą paletą zrobić jakiś nowy makijaż, bo ten, który robiłam, już nie do końca mi się podoba. Tutaj mamy paletę glitterów od Lovely, która tak wygląda. I powiem Wam szczerze, że te glittery naprawdę są fajne, także one mogą się przydać w jakimś makijażu artystycznym, więc sobie ją może zostawię, zresztą to będzie w jakichś hitach na pewno. Albo co polecam kupić na promocji w Rossmannie, bo to jest genialna paleta, jeśli chodzi o takie rzeczy. Mój jeden z nowszych nabytków, czyli paleta Hean z Natalią. Przepiękna paleta, ostatnio robiłam nią też makijaż na Instagram, pewnie się jeszcze nie pojawił, ale się pojawi. Przepiękne cienie i w ogóle paleta jest genialna. Kocham tak samo jak paletę do twarzy, zresztą robiłam Wam test na kanale. No i dobra, lecimy dalej. Zestaw, który też testowałam dla Was na kanale, on dzisiaj stąd wychodzi, idzie do kogoś z Was, ja go użyłam tylko raz, także niech Wam dobrze służy. Może komuś z Was się przyda. Dobra, paleta, którą sama sobie kompletuję, to jest kasetka od Inglota. Tu są turbopigmenty, tutaj jest cień z firmy Moja, kurczę, nie pamiętam. Taki właśnie limonkowy w Contigo kupiłam. Tu jest granat jakiś, tu jest jakiś beż, właśnie chyba od Maybelline. I tu mam jakieś trzy stare metaliczne cienie, ale jeść nie wołają, więc niech sobie tutaj leżą, na razie nie zawadzają. O2O, paleta, którą testowała La Makeup Abella na swoim kanale. Bardzo ją wtedy zachwalała. No ja nie jestem nią tak zachwycona jak ona, jak mam być szczera. A mnie ta paleta tak nie zachwyciła, no nie wiem. Nie wiem. Może nie moje cienie, nie moja konsystencja, ale no nie jestem fanką, także ona dzisiaj stąd wychodzi. Test możecie zobaczyć u niej na kanale, ale wydaje mi się, że ja na swoim kanale, jak testowałam markę O2O, to też testowałam któregoś razu dla Was tą paletę. Postaram się Wam wszystko podlinkować w opisie, jak znajdę te testy, żebyście mogli sobie zerknąć. Paleta Wibo Go Nude, jedną z wielu, które Wam polecam, jeśli chodzi o Wibo. Znaczy jedna z niewielu, które Wam polecam, jeśli chodzi o Wibo, bo nie przepadam za paletami Wibo, ale ta faktycznie jest naprawdę fajna, tak wygląda. Tak wygląda w środku. I faktycznie ona wypadła dobrze w teście, te cienie się dobrze blendowały, jak na Wibo i na to, co było, to jest no petarda. I trzy paletki od Eveline, to są te właśnie z tej serii. Czy ja potrzebuję aż trzech? Otwórzmy je. Wydaje mi się, że nie.
Że one mają bardzo zbliżone odcienie do siebie. Tak, ta jest najchłodniejsza. Tej chłodnej się na pewno pozbędę, a teraz którąś z tych sobie zostawię. Może tą, bo jest trochę chłodnych, trochę ciepłych, a te dwie pójdą na wyprzedaż toaletki. Dobra, poszła lepiej niż sądziłam. Naprawdę, pozbyłam się ogromnej ilości palet, które pójdą w Wasze ręce. Mam nadzieję, że Wam się sprawdzą. Tak wyglądają palety, które ze mną zostają. Wydaje mi się, że zostawiłam 2/3, 1/3 wyszła stąd. Także za chwilkę je ometkuję. Ta torba jest już serio ciężka. Także tak, udało się skończyć sprzątanie.
Także to było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał, a my widzimy się już niedługo w następnym. Także do zobaczenia i cześć!